Siemaneczko ludziska, ja jestem Dali i dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta na serwerze everp.pl. Tak, przed chwilą właśnie zaczęliśmy grać i dzisiaj ze mną jest mój kolega, tak.
A, Postek Game.
No siema. Przed chwilą zaczęliśmy grać, jakiś ziomek nas dołączył do gildii.
Ja już wpisałem takie, mam itemy pozorne no tak.
Tak. Zapraszamy na ten serwer, IP będzie w opisie. Też damy nazwę gildii, może dołączycie, nie wiadomo.
Tak, no możecie tu dołączyć, bo to jest w sumie. Przed chwilą to dołączyliśmy, ale myślę, że ja z waszą pomocą damy radę tutaj.
No tak, tutaj król Stefan w ogóle jest jakiś ziomek.
A to nie jest król, król.
Wiem.
Nie wiem, od czego w ogóle to jest. Ja chyba od niczego.
No.
Ale często to teraz robię. <laughs> Ale ma brzydkiego skina, chodź zobacz.
Poka. W ogóle każdy tutaj ma taką zbroję badziewną. <laughs> To wygląda jak taki czarownica.
Mogę. Baba Jaga.
A ja wtedy na początku na spawnie myślałem, że to jest taka jakby taki ślimak z nosem taki opuchłym.
Ten typek?
No.
Rewolucja.
Ja tutaj kopię sobie stoniarkę. W ogóle bardzo, znaczy nie bardzo, zapraszamy na tego. Zapraszamy na tego surfa, fajnie jest.
Tak, no szczególnie jak pomożecie.
No.
No,
Bo bidna gildia tutaj.
Ej, jakiś typek!
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, a co to jest w ogóle? To chyba Shiny to nie to. Nie, to jest Kicia? Tak, to jest Kicia.
Ty, ty, ty.
Cześć, Kicia.
No, dziwny nick. No to ja sobie piecyk zrobiła, co ona tam przepala? Okej, stona. Sorry. Ej, Kicia, daj dwa stony.
Dwa endstone sobie.
Czekaj, ukośnik MSG.
Ej, chodźcie w Ja idę pokopać na stoniarkę.
Ja kopałem.
A już nie ma, a nie, to nie.
Ej, a gdzie ty jesteś?
Znaczy stoniarkę.
W bazie?
To ja tu czy coś można innego dropnąć.
Tu, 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 tu.
O, mam dwa szmaragdy.
Ej, ktoś zrobił dzień.
To dobrze.
Ha, moje.
Nie no, chyba nic innego się nie da dropnąć.
Tak? Szkoda. Ciszę trochę. Okej, zabrałem jej to.
W ogóle nie wiem.
No nie, ona mi to zabrała, ej.
No przecież to jest jej.
Panienko. No tak, dobra. Ej, daj kogoś stone'a.
Ona mówi, nie, to nie.
Ty tam ktoś ma żółty nick.
No to jest właśnie Type Gaming.
Aha. On ma żelazną zbroję.
Założycie.
Skąd on ma? A! Bo za 8 tych emeraldów można kupić żelazo. Tam sprawdzałem.
Ile?
Nie wiem, nie patrzyłem.
A, bo za emeraldy można kupywać rzeczy różne.
No.
I po to są emeraldy.
A to taki jest straszny. Ja mam... Co? Już mam 9 emeraldów.
Ile ma? A, lol, a ja mam 17.
Ale one się szybko nabijają.
No ja mam 17. Zaraz pójdę na
Ja przed chwilą miałem 2.
No ja przed chwilą miałem ten. Ja przed chwilą miałem 9. A mam teraz 20.
Ja mam nawet 9.
Jaki masz level?
10.
Spokojnie. Też mam 10. I połowę.
Ja też mam połowę. No chyba, ale cały dzień nie spędzimy na tych skinach.
No nie, ja zaraz pójdę do sklepu i będę robił ten survival. 11. The Alanek. <laughs>
Mam 17 szmaragdów.
Ja 24 szmaragdy mam.
Ja mam na 10.
Jakiś ziomek się nazywa The Alanek. Jak będę miał 12 level, idę na spawna. Dobra, już idę na spawna.
Zapytaj się w ogóle tak gaminga, czy mógłby tak chce.
Też zaraz się spytam.
Kacper, ty opuścił gildię Kill. Ja chyba ich nigdy nie zostanę.
Też nie. Chyba. Ej, to ja się zaraz spytam. Jak on się nazywa? Bo ja zapomniałem cały czas jego nick zapominam. Tak.
To ja do niego.
Na MSG do niego napiszę.
Albo nie, nie pisz do niego, bo już mu tak zakłopotaliśmy głowę, że do jego gildii to tak.
No.
Kiedy indziej, jak się lepiej z nim zaprzyjaźni. Gildia zabić Kacper i ty.
Dobra, ja
Dobra. Zdrajca. LG. Dobra. Bo on ucieka ogólnie. Trzeba za nim gonić.
nie jestem w bazie, jestem w sklepie.
No wszyscy gonią tego typa. Tego Kacper i ty. Ja, a slotki. A, Kacper i ty. O nie, on ma diamentowym sworda. Kurde, uciekamy.
<laughs> A teraz cała gildia ucieka.
O nie, on tu idzie, kurde.
Wiesz, ile emeraldów za diamenty? Ten? 10 emeraldów za diaks.
Czekaj, ukośnik spawn.
Dobra, jestem na spawnie. O Jezu. Ja nie jestem dużo. O, Aslota zabił.
Tak? Tu jeden diament za 10 emeraldów.
Ale wpiszę gildię, gdzie jesteście, a my tak uciekliśmy tam.
Tak?
Mają 17 emeraldów.
Ja już kupiłem sobie łuk i 10 strzał. Jednego diamenta mam. Idę jeszcze nazbierać emeraldsów.
Szybko, ja go będę nawalać, nie wiem, no. W sumie nie wiem, co ja mam robić teraz, bo się...
Mi jest jeden swordzik potrzebny.
Dobra, biorę łuk i parę strzał.
Ja mam. Też będziesz miał jeden łuk i 10 strzał. Jak jeden diament kosztuje, kurde, 20, 10.
Ty, nie mogę kupić tego. Nie mogę kupić łuku. A, już. Kurde, kupiłem dwa łuki.
<laughs> Nie, już mam.
Dać ci jeden? Dobra, najwyżej dla gildii ci.
Bo daj, daj.
Gdzie ty jesteś?
Na przystoniarce. Nie w bazie, tylko tutaj.
Ja zaraz tam idę.
Gdzie? Do bazy?
No. Chodź tu dalej. Dalej, chodź tu.
No siema.
Trzymaj. Trzymaj!
Czekaj, bo ty się u mnie nie ruszasz.
No tutaj je, no i zabrali. A nie, itemy z ziemi miały, są usunięte.
Kurde, miałem laga.
No ale sobie
No właśnie, że nie, bo miałem laga, kurde.
Dobra. Dobra! Ja tam idę.
Tam? Naprawdę?
O nie, on tu idzie.
Kacper dołączył do gildii Ziomale.
A to jest nie ten, o którym myślę. O nie! Idzie tu tamten typek! No i zabił mnie!
Jaki?
Ten Kacper Yty.
Tak?
Tak.
To ja sobie zaraz sobie zrobię diamentowy swordzik i te zbroję żelazną. Zaraz będę miał.
Dobra, mam kit gracza. Wszystko od idzie.
Dobra, mam 18 diamentów. W ogóle to dwa koksy na spawnie są.
Ile już nagrywam?
8 minut i 40 sekund.
Pamiętajcie, nigdy nie wchodźcie w towarzystwo z Kacper Yty.
<laughs>
To jest udowodnione na materiałach. Nie wiem w ogóle, po co on go dodał.
Mamy to.
Zawsze...
A wiesz, że go chyba też zabił?
Nie wiem, ale zawsze trzeba być upewnionym, co się robi, wiesz?
No, trzeba znać.
Ja ci za 8 emeraldów, jedno żelazo. Ja już mam 2 diamenty w ogóle.
Zrób miecz, bo go nawali.
W ogóle ktoś spawn zniszczył. Co? Co się tu dzieje? <laughs>
Co?
Chodź na spawna, to zobaczysz. Ktoś obsydian rozkopał i w ogóle był bug mapy.
Ale gdzie?
Na spawnie przy stoniarkach. Ktoś obsydian rozkopał i z bug mapy i w ogóle... <laughs>
Gdzie? <laughs> Spooky demon. Norbert M.
No ma cheaty.
No przecież to jest właściciel serwera.
On ma kreatywa?
No.
Od niego poproszę diamentowy swordzik.
No nie. Przecież to jest właściciel. Nie możesz go prosić.
Nobert mi się z kimś kojarzy. A w ogóle on ma skina tego. Steve'a.
Ja mam 4 emeraldy od nowa, kurde, szybko.
Co tam tak stuka, kurde.
Gildia kill. O, już jestem. Szybko, dobra, dajesz wszystko, bierzemy tyle rzeczy i nawalamy go, co ty na to?
Ja? No, możemy. I 6 emeraldów, naprawdę.
Ja mam 12.
Teraz mi powoli to idzie. Zaraz sobie zrobić, kurde, diamentowy kill-off i sobie będę kopał.
Kurde, nie, no rozwalimy go. Ale tutaj mieć diamentową zbroję to jest jakbyś był prokoksem jakimś.
No, czekaj, jak 10 diamentów? Na 24, czekaj. To byś musiał mieć 240 emeraldów.
No. Masakra.
No, jak ja dopiero mam, kurde, 7.
A ja 19.
240.
20 tylko.
Teraz mi badziewnie to idzie. W gildii lepiej mi szło.
No i na to tutaj lepiej idzie.
No, najlepsze idzie na świat.
Kozacka z tego obsydianu.
Ej, masz...
A wiesz, że to jest obsydian Jarka?
Wiem. Ej, a masz jakieś drewno?
Nope. <laughs> Jest w gildii!
Kacper?
Nie, mówię, że jest w gildii pewnie. Koło.
No nie.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
<laughs> Gdzieś. Wiesz gdzie?
Nie.
Na spawnie! Ty, ty, ty.
Tu są skrzynki?
No. Do której ja wrzuciłem kobla.
Aha, admin stary spawn KP.
A to jest Ender Chest w ogóle. Nie wrzuciłem do swojego Ender Chesta. <laughs>
A to jest Ender Chest?
No, to przenośny. O, to ja tutaj schowam rzeczy. Schowam tutaj moje itemy i idę z nim na klepę.
Idę na klepę z tamtym ziomkiem. A wiesz dlaczego...
A on ma diamentowy miecz.
I co? A wiesz, dlaczego on cię zabił?
No.
Bo geniuszu, nie miałeś zbrojki. Ale fajny ziomek, zobacz, no, jak to może zobaczyć. Do z tyłu bluzy ma <laughs> misia.
Tak?
No. W ogóle ma jakąś badziewną ten. Dobra, już chyba musimy kończyć powoli, wiesz?
A ile?
Już 13 minut, powoli musimy kończyć.
No dobrze.
Czyli bo nie mogę. Dobra, to tutaj zakończymy odcineczek. To tak, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie.
Ja Mama, mama, mama.
No i do kolejnego odcinka. W kolejnym odcinku będzie klepa z tym ziomeczkiem.
Tak myślimy.
No tak, no to siema. Cześć.